dziewiątego i dziesiątego lipca zapraszamy do Wyszanowa.
Miłości moja, dej znać,
Sobota. Lipcowe koncerty w Wyszanowie. Gwiazdy śląskich szlagierów.
dej choć maleńki znak.
Mirosław Szołtysek.
Ile w tym życiu nam trzeba przejść, kiedy powie się tak.
Karpowicz Family.
Niech każdy z was uśmiechnie się i w życzliwości niechaj trwa. Światełko w nas rozpali się, każdemu wiele ciepła da.
Niedziela. Czterogodzinną biesiadę piwną poprowadzi gwiazda śląskich szlagierów Mirosław Jędrowski z zespołem.
Dziś siadnę ławy gotowe do zabawy, śpiewają wraz. Lej piwo do kufelka, lej kwantum do gardełka, biesiadować czas.
dziewiątego i dziesiątego lipca zapraszamy do Wyszanowa.
Teraz wesołe ławy gotowe do zabawy, zaśpiewają wraz.